Rok 2025 był czasem intensywnych inwestycji w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Sokółce. Zrealizowano szereg przedsięwzięć obejmujących remonty, zakup nowoczesnego sprzętu medycznego oraz rozwój infrastruktury cyfrowej szpitala. Wszystkie działania miały na celu poprawę jakości oraz dostępności świadczeń zdrowotnych dla mieszkańców regionu. W 2025 roku kontynuowano kluczową inwestycję realizowaną z Funduszu Medycznego. Zmodernizowano pracownię RTG oraz laboratorium, a także doposażono szpitalny oddział ratunkowy w nowoczesny sprzęt medyczny i komputerowy, w całości sfinansowany ze środków Ministerstwa Zdrowia. W wyniku tych działań wydatkowano blisko 5 milionów złotych. W ramach zadania Modernizacja i doposażenie pomieszczeń Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce w lutym 2025 roku zakupiono nową karetkę. Łączna wartość sprzętu nabytego w ramach tego projektu wyniosła ponad 367 tysięcy złotych brutto. Była to kolejna inicjatywa samorządu ukierunkowana na podniesienie bezpieczeństwa pacjentów oraz jakości udzielanych świadczeń. Ważnym elementem rozwoju Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce była cyfryzacja szpitala. W 2025 roku zrealizowano inwestycję o wartości ponad 4 370 000 złotych, obejmującą wdrożenie zintegrowanego systemu informatycznego oraz nowoczesnej infrastruktury sprzętowej. Projekt usprawnił obsługę pacjentów, obieg dokumentacji medycznej i procesy zarządzania placówką, a także umożliwił elektroniczny dostęp do dokumentacji i korzystanie z internetowego konta pacjenta, znacząco podnosząc komfort i dostępność usług. Równolegle prowadzono remonty poradni specjalistycznych. W lipcu 2025 roku zakończono pracę w poradniach zlokalizowanych na parterze szpitala. Wartość robót oszacowano na około 1 260 000 złotych. W sierpniu podpisano natomiast umowę na utworzenie i wyposażenie nowej poradni okulistycznej, na którą pozyskano dofinansowanie w wysokości 500 tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego. Dzięki środkom z Polskiego Ładu przeprowadzono modernizację pomieszczeń przeznaczonych dla nowej stacji dializ. Inwestycja obejmowała dostosowanie infrastruktury medycznej oraz zakup niezbędnego wyposażenia, a jej koszt wyniósł około 1 milion złotych. Dodatkowo szpital otrzymał trzy dotacje z gmin powiatu sokólskiego o łącznej wartości ponad 89 tysięcy złotych, przeznaczone na zakup elementów wyposażenia medycznego bloku operacyjnego.
Z początkiem roku uruchomiono również poradnię podstawowej opieki zdrowotnej, a dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich Feniks w ramach projektu Wsparcie Podstawowej Opieki Zdrowotnej zakupiono sprzęt o wartości ponad 200 tysięcy złotych. Łączna wartość inwestycji, zakupów sprzętu medycznego oraz działań modernizacyjnych zrealizowanych w 2025 roku w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Sokółce sięgnęła 13 milionów złotych, potwierdzając dynamiczny rozwój placówki oraz konsekwentne działania na rzecz poprawy jakości opieki zdrowotnej.